Cześć widzowie, a w dzisiejszym odcinku mamy motyw zdrady w szkole.
Dominika?
Nastolatek przyłapuje swoją dziewczynę na zdradzie. Dziewczyna okłamuje przyjaciółki, że to ukochany zerwał z nią dla innej.
Należy mu się kara za to, że nawet nie chciał mnie wysłuchać. Wiem, co zrobimy.
Nastolatki planują zemstę.
Dałaby nam pani trochę wrzątku? Chcemy zaparzyć sobie herbatkę.
A w ogóle to nie zwracajcie uwagi na te moje włosy. Miały być białe. No ale są takie, jakie są. Możecie napisać w komentarzach, czy siedzi. Jak nie, to odrosną. <laughs> Dzisiaj będziemy komentować odcinek 134. Mówię wam to dlatego, bo prosiliście, żebym powiedział wam, jakie odcinki komentuję, ale proszę, nie oglądajcie beze mnie, tak? To jest moja też praca, tak. Właśnie też dzięki wam się tutaj rozwijam i siedzę, więc zostańcie ze mną i oglądajcie razem ze mną, tak. A najwyżej po odcinku możecie pójść sobie obejrzeć sami, tak? Załóżmy, że kolejne 150 łapek to kolejny odcinek szkoły. No, idzie wam to bardzo dobrze. Dobijacie te łapki, które was prosiłem. Nawet na jednym filmie przebiliście próg, który chciałem i to dziesięciokrotnie ze szpitala, gdzie chciałem 50 łapek, bo nie wiedziałem, jak to się przyjmie, a dobiliście nawet 500 ponad. Więc no po prostu jestem zaskoczony i jestem w szoku. Ale no załóżmy, że 150 łapek do szkoły i kolejny odcinek szkoły, więc tak. I ja już wam nie będę przeszkadzał, więc lecimy.
Iwo Stasiak z klasy trzeciej A gimnazjum i Dominika Socha z drugiej B są parą. Iwo jest bardzo zakochany w swojej dziewczynie i nie może doczekać się spotkania z nią. Jest w szoku, kiedy zauważa, że Dominika całuje się na korytarzu ze szkolnym podrywaczem, Arkiem Danilukiem.
Nie, no i znowu ten Arek Daniluk, nie? I czemu Arek? <laughs> Czemu Arek? Czemu akurat musi być Arek? No nie no. Już mi się nie podoba ten odcinek, możemy iść dalej.
Czemu się z nim całujesz? Co ty robisz w ogóle?
To nie tak, jak myślisz.
Nie wypowiem się w tym temacie.
No a jak? No to mi wytłumacz to w takim razie, co?
I tak mi nie uwierzysz.
Co masz rację, nie tłumacz, więc koniec z nami.
Ale... Iwo, nie mów tak, ale to było tylko na próbę, to nic nie
To było tylko na... Trzymajcie mnie, chyba depresji dostałem. Aaaa!
Że jesteś inna.
znaczyło. Ale Iwo, nie zostawiaj mnie! Cholera.
Tej, skoro zerwaliście, to może my się umówimy.
Naiwny jesteś, nie umówimy się, nie podobasz mi się.
To czemu się ze mną całowałaś?
Dla adrenaliny, po prostu chciałam zobaczyć, jak to jest zdradzić chłopaka.
Sorry, widzowie.
To jesteś jakaś chora.
Kurde, no nie wiedziałam, że Iwo mnie przyłapie na tym pocałunku. Może i trochę przesadziłam, ale nie przypuszczałam, że on to zobaczy. Zresztą po prostu chciałam sprawdzić, jak to jest zdradzić chłopaka.
Szkur! Ona jest jakaś nie? Ja nie wytrzymam.
A few moments later.
Dzisiaj nagrywamy z tym, nie? Ja nie wytrzymam, ja chyba w dzisiejszym odcinku to ja padnę, nie? Kurwać. Siedzisz ze mną, nie? Możemy oglądać.
Ale nie pozwolę się teraz zostawić. Przecież on nie będzie mi rzucał, kiedy tylko chce, no mowy nie ma.
A ty będziesz zdradzać, kiedy chcesz.
Dominika jest wściekła, że dała się przyłapać na całowaniu z innym chłopakiem i że przez to Iwo z nią zerwał.
Ale ona jest jakaś upośledzona, no jeżeli chciała sprawdzić, jak jest zdradzić chłopaka, to chyba wiadomo, że musiałaby mu się przyznać, żeby zobaczyć jego reakcję, no jak... Ona jest głupia. Ona jest... Nie.
Postanawia okłamać koleżanki, że to ona została zdradzona. Liczy, że dziewczyny będą jej współczuć i pomogą jej się zemścić.
Wy to słyszycie? Nie, wiesz co, ja nie wytrzymam.
On chyba kogoś ma, dziewczyny po prostu rzucił mnie, jakbym nie była nic warta.
Ale z niego cham.
Tak po prostu mnie zostawił. Wiecie, jakie to jest okropne uczucie?
Nie obrazicie się, widzowie, jeżeli ją pobiłbym. Bijemy ją? Tak, tak, tak. Bijemy ją, widzowie. Ona mi pomoże. Albo on, nie wiem. Ej, możecie, widzowie, nazwać tą moją fokę. Ej, zróbmy to. Nazwijmy fokę. I będę ją nazywał imieniem, które wymyślicie w komentarzach i które zbierze najwięcej łapek w górę, więc dawajcie, zrobimy to. Będziemy mieć fokę, która będzie się jakoś nazywać. Dawajcie, nie macie psychy. Wymyślajcie nazwy. I najbardziej lajkowana nazwa dla tej foki będzie jej imieniem.
Wiem, ale jest tylko jedna rzecz, która na to pomaga.
Jaka?
Jak to jaka? Zemsta.
Ja pierdzielę. Uuu. Jak ma pamiętać, jak on nic nie zrobił? No i biedny, biedny. Jeszcze musiała go zdradzić z Arkiem, nie?
Co racja, to racja, można by mu trochę uprzykrzyć życie.
Niby w jaki sposób?
No nie wiem, najlepiej tak, żeby na długo popamiętał. Ja bym mu oczy wydrapała.
Nie no, nie wiem, czy chcę się mścić.
Oj, proszę cię! Chłopak zdradza cię z Iną i nagle zrywa z tobą z dnia na dzień? Jeszcze wczoraj was widziałam razem szczęśliwych.
Nawet mi nie przypominaj.
Przesadził, na bank.
Dziewczyny, zróbcie coś, proszę was.
Widzowie, możemy się umówić tak, że teraz was zostawię, nie? I już sobie oglądajcie, no beze mnie, bo ja już nie wytrzymam.
Damy radę.
Nie przejmuj się, coś wymyślimy.
Dlaczego on mnie zostawił? Trochę mi głupio, że kłamałam dziewczyny, no bo tak naprawdę to ja zachowałam się nie fair. Ale Iwo nie musiał mnie od razu rzucać. Przecież to był jeden głupi pocałunek. Należy mu się kara za to, że nawet nie chciał mnie wysłuchać.
No dobra, no w tym ma rację, no. Nie wysłuchał, ale... Nie ma ale.
Matylda i Agata chcą pomóc koleżance. Dziewczyny opracowują plan zemsty na byłym chłopaku Dominiki.
Rozkochał w sobie Dominika, teraz co, tak po prostu ją zostawił dla innej?
Ja bym najchętniej nasłała na niego jakichś typów, żeby pokiereszowali mu tę jego śliczną buźkę.
Ja mam nadzieję, że jak one się dowiedzą, że to jednak ona zdradziła jego, to że te typy pójdą na nią.
No dobra, ale kogo naślesz?
W szkole nie brakuje takich, co się lubią bić.
No tak, tylko trzeba im powiedzieć, żeby nie pobili go za mocno.
A dlaczego? Niech ma, przynajmniej będzie pamiętał, że tak się nie traktuje kobiet.
Dobra, obgadamy to jeszcze później, lecę na matmę.
Dobra, ja na polski, pa!
Pa, pa.
Iwo pożałuje, że zrobił krzywdę Dominice. Nienawidzę, jak faceci sobie w ten sposób pogrywają z dziewczynami. Zawsze uchodzi im to na sucho, ale nie tym razem.
A co jak to akurat ktoś inny zrobił niż facet?
Matylda i Agata postanawiają wcielić w życie swój plan. Chcą zemścić się na byłym chłopaku przyjaciółki Dominiki Sochy, ponieważ są przekonane, że Iwo rzucił ją dla innej dziewczyny.
No, jest jeden koleś, któremu trzeba nakopać.
To!
No to na razie tajemnica.
Ale to ktoś ze szkoły?
No tak.
Sorry dziewczyny, nie ma mowy. Nie będę naparzał nikogo ze szkoły, jeszcze mnie wywalą.
A, widziałem to, widziałem! Ta dziewczyna, co taka w różowym szła, popatrzyła w kamerę. Widziałem, widziałem. Muszę sobie to zapisać, nie? Że dzisiaj zobaczyłem to pierwszy raz.
Co jest?
Dobra, okej.
Co za cienias?
A może ten tutaj?
Co ten odpada na miejscu?
Czy ona właśnie powiedziała, że Arek nie, bo jest coś? Miałem przesrany w dzisiejszym odcinku chyba.
Ej, tam są?
Cześć chłopcy.
Cześć chłopcy.
Mamy takie drobne pytanko.
Możecie coś dla nas zrobić?
No a co konkretnie?
No, musimy się zemścić na jednym chłopaku. To straszna świnia.
Ty, patrz, co mi Iwo wysłał, ale mem, ja nie mogę.
Iwo? Iwo Stasiak?
No, nasz kumpel, a co?
No i macie przewalone dziewczyny, nie znajdziecie nikogo, żeby go pobić. Chłopiec po prostu popularny i lubiany, tak? Nikt go nie będzie chciał bić. No i macie przesrane.
To kogo mamy pobić?
Nieważne, zapomnijcie.
Nie no, mówcie, ja to mu zrobię nawet teraz, nie?
Nie, dzięki. Akurat musiałyśmy trafić na kumpli Iwa. Ci to mu raczej nie przywalą.
Wiesz co, wydaje mi się, że nikt mu nie przyłoży, bo będą się bali afery. To był chyba jednak zły pomysł.
Może. Nie wiem, kogo poprosimy o pomoc, bo same przecież nie będziemy go bić. Muszę wymyślić jakiś inny sposób, jak pomścić Dominikę.
Pomścić Dominikę, no nie mogę.
Ale nie zostawię tak tego.
Jezu, porozmawiaj ze mną, Iwo!
Dominika nie może darować swojemu chłopakowi, że ją porzucił, mimo że to ona do tego doprowadziła. Czuje się upokorzona i chce przekonać Iwa, żeby do niej wrócił.
To jest ostatnia szansa, żebyś do mnie wrócił.
Spadaj, co ty...
Matko, co za cham! Jak się czujesz?
Strasznie. Iwo już wszystkim powiedział, że nie jesteśmy razem.
Idiota, współczuję ci.
W dodatku widziałam go przed szkołą, jak się całował z jakąś laską.
No co ty?
Kurwa mać, czemu ona tak kłamie? Czemu? Czemu?
Która to?
Nawet nie wiem, tak mi to zabolało, nie wiem, od razu poszłam.
A już mi go było żal. Teraz jednak uważam, że okazał się totalną świnią.
Ale dlaczego było ci go żal?
Bo wiesz, Matylda wymyśliła, że jacyś chłopcy ze szkoły go pobiją. Wtedy uważałam to za ostre zagranie, a teraz wydaje mi się, że należało mu się.
No, <laughs> powiecie to jednak hardcore.
No.
I tak się nie udało tego zorganizować. Ale spoko, wymyślę coś nowego. Pożałuję, że ci tak skrzywdził. Przejmuj się nim.
W sumie to dziewczyny nie muszą wiedzieć, jak było naprawdę. Ważne jest to, że to ja zostałam przez Iwa porzucona i teraz cierpię. A jeśli one chcą się teraz na nim odegrać, no to nie będę im przeszkadzać.
Nie, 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 trzymajcie mnie, trzymajcie mnie. Nie, ja nie wytrzymam, nie, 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 nie.
Miał szansę i mógł mi wybaczyć.
A ty miałeś szansę. Gówno miał szansę, no.
Przyjaciółki Dominiki Sochy, z którą Iwo zerwał po tym, jak przyłapał dziewczynę na zdradzie, nadal obmyślają plan zemsty. Nie udało im się namówić kolegów do pobicia chłopaka, dlatego szukają innego sposobu, żeby go ukarać.
Wiem, co zrobimy. Oblejemy go wrzątkiem, poparzymy mu twarz.
No ale gdzie w szkole znajdziesz wrzątek?
Woźnia na pewno ma.
Powiem wam tak. Ta dziewczyna jest taka głupia, że ja pierdolę. Ale z drugiej strony dobra przyjaciółka, bo chce pomścić przyjaciółkę, nie? Tylko kurwa, ten chłopak nic nie zrobił. Nic! Ale nic nie zrobił!
I gdzie to zrobimy?
No, przed szkołą albo w szatni. Jak będzie wychodził, no to go oblejemy.
No ale wiesz, że nie może wiedzieć, że to my.
No raczej, no ale spoko, chluśnie mu prosto w twarz i się nie zorientuje.
No idealnie, Dominika będzie popszczoła.
Iwo sam się o to prosił.
Majko?
Dziewczyny są przekonane, że działają w słusznej sprawie, a byłemu chłopakowi Dominiki należy się nauczka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry dziewczynki, co tam?
Ktoś się zesrał w kiblu i trzeba posprzątać.
Dałaby nam pani trochę wrzątku? Chcemy zaparzyć sobie herbatkę.
No dziewczynki, ale herbatę to sobie kupicie w sklepiku przecież.
No my
A, dobrze, dobrze, proszę panią, dobrze. Nie dawaj mi tej tego wrzątku.
wiem, ale to są specjalne zioła oczyszczające.
Tak, mamy saszetki w klasie.
Wiesz to, poczekajcie, przed chwilą zagotowałam wodę, dam wam czajnik,
Ale zaraz będzie. O nie, ona tego nawet nie wie, nie?
ale zaraz mi go proszę odnieście, dobrze?
Dobrze. Dziękuję.
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Ej, coś ma gorąco ta woda.
No co ty, nie przesadzaj. Mówię, że dopiero się zagotowała.
Dobra.
Bo to jest. A czajnik?
Surprise, motherfucker.
I on jest plastikowy, no to wiadomo, że plastik się tak nie nagrzeje, bo ja na przykład, widzowie, mam czajnik, który jest na dole plastikowy, na górze jest plastikowy, ale jego tak jakby cały bęben jest metalowy, więc jakby się go dotknęło tego metalowego, nie? No to tak troszkę moje rączki by ucierpiały, nie? Ale no to jest ewidentnie plastikowy cały czajnik, więc jego można złapać z każdej strony i będzie czuć, że jest gorący, ale nie do końca, nie? Więc no, <laughs> tutaj koleżanka chyba się nie zna.
Ej, słuchaj, zaczajmy się na niego w szatni. Musimy zdążyć, zanim pójdzie do domu.
Dobra. Ej, a jak nie przyjdzie? Przyjdzie, poczekaj.
<laughs> I też stoją w szatni. Tak. Nie przyjdzie. Może przyjdzie. Nie przyjdzie. Może przyjdzie.
Jestem przekonana, że to jest dobry pomysł. Chodźmy lepiej. Nie. Zaraz przyjdzie, poczekaj.
Tymczasem Matylda i Agata czekają w szatni na byłego chłopaka Dominiki Sochy, którego chcą oblać wrzątkiem. Uczennice są przekonane, że Iwo zdradził Dominikę i zamierzają się na nim zemścić. Nie wiedzą, że przyjaciółka je okłamała.
Au. Widzowie, ogólnie ja znam ból wrzątka, bo kiedyś w domu <clears throat> miałem taki dzbanek, nie? Gdzie można nalać wodę. I wiecie, stwierdziłem, że no fajnie, fajnie, nie? Fajnie sobie zagotuję wodę. Zalałem to coś i się wiecie co okazało? Że to jest zrobione z plastiku. Wiecie co się zaczęło robić, jak ja to wziąłem do ręki? Zaczął ten plastik się zgniatać i ja miałem całą pięść oblaną wrzątkiem i mi się to lało na ręce, a ja to głupi trzymałem zamiast to puścić. I pobiegłem do kranu i dopiero tam, wiecie, w tym wylałem, wrzuciłem to i ten, ale a moja ręka to myślałem, że mi odpadnie. Ale ja miałem wtedy, nie wiem, 6-7 lat? Ale no znam ten ból. Pół godziny siedziałem pod zimną wodą, nie? Z ręką.
No. Ale wy możecie też napisać, widzowie, czy mieliście coś takiego, nie? Więc ja czytam komentarze, przypinam serduszka, więc możecie napisać, bardzo sobie poczytam chętnie wasze komentarze, więc jeżeli macie jakąś historię z wrzątkiem albo z jakimś poparzeniem, to wiecie, sekcja komentarzy jest wasza.
Iwo jest zaskoczony, że ktoś oblał go gorącą wodą.
A, to jemu się tak w sumie to aż nie stało. Ten wrzątek to chyba nie był wrzątek, nie? Chyba ta pani je okłamała.
Podejrzewa, że zrobiła to jego była dziewczyna Dominika, żeby zemścić się za porzucenie.
Pewnie Dominika wrzuciłem ją z zemsty, ale kurde, jak ja teraz do domu wrócę?
No ale przynajmniej się umyłeś, ej.
<laughs> Kolega dobry, dobry. Przynajmniej się umyłeś. <laughs> O matko, już go lubię, nie?
Weź.
No ale weź się ogarnij, to tylko woda.
No ale co byś ty zrobił na moim miejscu?
No ale to tylko woda.
No ale jak mam wyjść teraz, co?
No
No nałóż tą koszulkę, no przecież jest mokra tylko, tak? Ja też nie lubię mokrych rzeczy, no ale no... Ty i chcesz wyjść ze szkoły, to nałóż tą koszulkę, też bym nałożył.
wysuszy się, nie?
Do higienistki cię może zabrać, co?
Ty już...
Tymczasem dziewczyny są przekonane, że Iwo jest ciężko poparzony i boją się konsekwencji tego, co zrobiły. Nie wiedzą, że chłopakowi nic się nie stało, bo woda, którą go oblały, zdążyła wystygnąć.
Ty kurwa, to są naprawdę głupie. Ale dobra. Przynajmniej przez głupotę chłop nie ucierpiał tak jak powinien. Znaczy nie powinien, ale powinien. Rozumiecie, o co mi chodzi, rozumiecie, tak, no dobrze.
Ze szkoły i jeszcze trafimy do poprawczaka.
Przestań!
Ktoś dzwoni. Jezu, to mama, jak już do niej na pewno do niej zadzwoni nauczyciele.
Przestań histeryzować, nie odbieraj i już!
Ej, a co one zrobiły z tym czajnikiem?
Matylda, jak to też przyłapał, to mamy przerąbane.
Wiem, dlatego szybko musimy ulotnić się ze szkoły. Nie pomyślałam, że woźna nas może podkablować.
Jak chcesz się wydostać?
Nie wiem, ale jutro musimy powiedzieć, że nas tutaj o tej porze nie było.
Ta i tymczasem pani woźna, kamery. Kamera, którą jesteście nagrywane. No, to nie, nikt was nie widział, was tu nie było w ogóle.
No okej.
Chodź, może uda się jakoś wyjść.
Nastolatki mają nadzieję, że uda im się uciec ze szkoły i tym sposobem uniknąć kary za zaatakowanie kolegi.
Może Iwo.
<laughs> Jak się wkopały. No to uciekły.
Gdzie ona jest?
Iwo, nic ci nie jest?
A co nimi niby ma być? Wiedziałeś, że mnie obleje. Przyznać się.
Nie wiedzieliśmy o niczym, o co ci chodzi?
Weź nas zostaw w spokoju!
Powiedzcie jej, że niech nawet niech się do mnie nie zbliża, bo po pierwsze zdradziła mnie, a po drugie oblała całego idiotka skończona.
Czekaj, ej, przecież to ty ją zdradziłeś.
Co? Przecież dzisiaj rano ją przyłapałem z Danilukiem, jak się całowali.
Serio?
No chyba wiem, co mówię.
I dlatego z nią zerwałeś?
Nadziwisz mi się, co ty byś zrobiła. Idiotka skończona, idę jej szukać dalej.
Rozumiesz coś z tego?
Nie, ale...
Dominika nas wrobiła. Iwo nie wygląda, jakby kłamał.
Jezu, a my ją jeszcze pomściłyśmy.
O, już ona mnie popamięta.
Uuu. No i widzicie, z głupich dziewczyn, które są dalej głupie, wyszły na troszkę mądrzejsze. Bo teraz on tamto dostanie w pierdziel. Ale ja jestem... Czekam na to!
Co za głupia kretynka z tej Dominiki. Wiedziała, że planujemy zemstę na Iwie i dalej kłamała. Twierdziła, że to on ją zdradził i prowadzi się po szkole ze swoją nową panną. Co za głupia małpa.
Dobra, ale szczerze, okej, fajnie, ale tak szybko mu uwierzyły? Coś z tymi dziewczynami jest nie tak, nie? <laughs> A najpierw wierzyły swojej tej, a teraz nagle tak szybko uwierzyły Iwowi. Coś tu jest a nie grane, coś jest z nimi nie tak, nie?
Tymczasem Matylda i Agata, które poprzedniego dnia oblały Iwa gorącą wodą, przychodzą do szkoły. W szatni zastają Dominikę. Wiedzą, że koleżanka okłamała je i Iwo wcale jej nie zdradził.
To znaczy?
Nie, nic, nieważne.
Od kiedy z nim kręcisz?
To nie wasza sprawa.
Aha, czyli nagle zaczęła kręcić z jakimś innym.
Chyba jednak nasza, bo wczoraj udawałaś wielce pokrzywdzoną, bo cię zdradził i zostawił, a teraz co? Okazuje się, że ty miałaś kogoś na boku?
To nie wasza sprawa, nic wam do tego.
A właśnie, że dużo do tego, ponieważ wczoraj oblałam twojego byłego wodą, żeby cię pomścić.
Bardzo dobrze mógł do mnie wrócić.
A ja
Ty wredna małpo! Okłamałaś nas po to, żebyśmy cię współczuły, a tak naprawdę to ty powinnaś oberwać, a nie on.
Dobra, puśćcie mnie! Jesteście nienormalni!
Dobrze, bijemy ją! Bijemy! Aaaa!
Pewnie jak Odwal się, idiotko!
Co się tutaj dzieje? Co wy... Proszę przestać schować ten telefon.
Pani Stańko, nic się nie dzieje, la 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 la.
Co wy wyprawiacie, dziewczyny? Co to jest?
One są nienormalne, napadły na mnie i zaczęły bić.
Bo nas okłamałaś i podjudzałaś do tego, żebyśmy się zemściły na Iwu.
Nie kazałam wam tego robić!
Ale nie powiedziałaś, żeśmy tego nie robiły. Jeszcze udawałaś wielce skrzywdzoną i zdradzoną, bo wiedziałaś, że my tak tego nie zostawimy.
Dość, dość, jeszcze raz. Od początku, o co chodzi z tym Iwem? Słucham.
One są nienormalne, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Nie kłam, małpo!
Nie kazałam wam tego robić, to był wasz pomysł, poza tym nawet o tym nie wiedziałam, bo
Ale one się drą! <laughs> Oj, sorry, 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 sorry. Oj, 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 teraz wszyscy mi tu przyjdą, nie? Bo ja się drę.
mówiłyście mi tylko o tym cholernym pobiciu.
Słucham? Jakim pobiciu? Proszę bardzo do pokoju. Tam sobie porozmawiamy. Proszę. Uspokójcie się, proszę, zapraszam. Proszę bardzo. To nie jest śmieszne. Aha, gdybyś widział Iwo Stasiaka gdzieś na terenie szkoły, proszę, powiedz, żeby do mnie przyszedł, dobrze?
Alicja Stańko
Inteligencja, ale wiedziałem, że to jest Stańko. Aha.
jest zdenerwowana zachowaniem uczennic i chce wyjaśnić z nimi, dlaczego usiłowały pobić i poparzyć kolegę.
Ej, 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 narrator nas okłamał, bo one nic nie mówiły o poparzeniu. Okłamał, uuu, przyłapany przy kłamstwie. Uuu.
Proszę bardzo, dziewczyny, jeszcze raz od początku chcę się dowiedzieć, co się wydarzyło z tym Iwem. Słucham.
Dobrze, no to proszę panią, ja teraz pani powiem. Tak, ta oto Su <clears throat> zdradziła swojego, potem nakłamała koleżankom, że nie, one chciały go pobić, ona im nie odradziła tego, tylko jeszcze je podłudzała. Im się nie udało nikogo znaleźć, kto chciałby go pobić, więc stwierdziły, że go obleją wrzątkiem, gdzie ona dalej im nic nie powiedziała, żeby tego nie robiły i dalej trzymała to, że on ją zdradził. A gdy to zrobiły i on im powiedział, no to się okazało, że ona kręci z innym i tak ten.
Dominika powiedziała nam, że Iwo ją puścił kantem.
Mhm.
Ale tak naprawdę to ona go zdradziła i to ona nas zakłamała.
Chciałyśmy się zemścić.
Więc wymyśliłyśmy zemstę.
Chciały go pobić, ja nie miałam...
No jakoś za bardzo nie protestowałaś.
Agata, uspokój się i nie krzyczcie na siebie.
Zgrywałaś zdradzoną!
Jeszcze raz.
No to jeszcze raz, proszę panią, więc...
Chcę wiedzieć, co zrobiłyście. Tylko tyle.
Oblałyśmy go wodą, ale nic mu się nie stało.
Przepraszam. O, dobrze, że jesteś, proszę.
Pani chciała ze mną rozmawiać?
A tobie nic się nie stało?
Nie, nie, ale wiem, o co chodzi. To o tą wodę, co mnie Dominika oblała, tak?
No tak.
Co? To nie ja cię oblałam, tylko ona. Ja nie miałam z tym nic wspólnego.
Co? Dlaczego?
Bo ona chciała zemsty.
Nieprawda!
Dość, dość i spokój. Czy wy zdajecie sobie sprawę, co się mogło stać, gdyby ta woda była gorąca?
No ale nie była.
Agata, przecież Iwo mógł mieć poważne poparzenia.
Ale to przez kłamstwo Dominiki.
Dzieci, nie można w ten sposób się na nikim mścić.
O. Posłuchajmy pani Stanko, co ma do powiedzenia, bo mówi bardzo mądre rzeczy. <clears throat> Chociaż teraz ja bym się zemścił na niej. Znaczy nie na pani Stanko, na to i... No, nie pamiętam, jak ona ma na imię. I może i bardzo dobrze.
Rozumiecie? Nawet gdyby Dominika mówiła prawdę. No nie można kogoś oblewać wodą i bić, dziewczyny.
Chciałyście mnie bić? Idiotki.
Iwo.
Jaka sigma! <laughs>
Wszystkie jesteście siebie warte.
Niestety przykro mi, ale będę z tego musiała wyciągnąć konsekwencje. Będę wnioskowała na Radzie Pedagogicznej o obniżenie oceny z zachowania. I oczywiście chętnie spotkam się z rodzicami. A teraz proszę na lekcję. Całe szczęście, że nic się nie stało, ale jak sobie pomyślę, do czego zdolni są nasi uczniowie, to ciarki mi chodzą po plecach.
Oj. Co do wszystkiego zdolni, niestety wszystkiego.
Mam nadzieję, że do dziewczyn dotarło, jakie to mogło mieć konsekwencje.
Iwo!
Dominika zrozumiała, że z własnej głupoty straciła przyjaciółki i fajnego chłopaka. Wie, że swoimi kłamstwami o mało nie doprowadziła do tragedii. Chciałaby to jakoś naprawić.
No wiem, ale po prostu chciałam ci powiedzieć, że mi przykro.
No dobra, no. Stwierdziła, że jej przykro, ale dalej głupia Su.
Hej, dziewczyny.
Nie odzywaj się do mnie. Przez ciebie mam karę i do końca roku szkolnego nie mam komórki.
No mnie też lepiej nic nie mów.
Ale po prostu chciałam was przeprosić za to wszystko i głupio wyszło z tą zemstą i przepraszam.
Zapomnij, że się kiedykolwiek kumplowałyśmy.
No troszkę przykre, nie? Dostała potężnego kopa w dupę teraz. No ale co zrobić, jak ona ich je wkopała w takie gówno, nie?
Wal się.
No nic widzowie, no dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, który był okropny, po prostu obrzydliwy. No ale przetrwaliśmy, jesteśmy i tak jak utrzymywałem, to nazwijcie tą oto moją foczkę. W komentarzach wybiorę najciekawszą lub najbardziej lajkowaną nazwę. No i co, wpadajcie na mojego Instagrama, 150 łapek to kolejny odcinek szkoły. No i możecie podsyłać na mojego Instagrama, macie linki w opisie, możecie mi podsyłać jakieś odcinki szkoły, które byście chcieli, żebym skomentował i razem obejrzymy, więc dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście tutaj, dotrwaliście, więc dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!